Tyle nam się podobało, więc wykorzystaliśmy wszystko.
Ależ galimatias, moda musi porządkować, a nie dezorientować. Jesteś liderką, musisz mieć wizję i umieć ją zrealizować. Hmm, co mówi ci intuicja?
Że jest źle, że muszę... Ech, no nie wiem.
Karla, wiem, że potrafisz to naprawić.
Nie.
Hej, wszystko w porządku?
Miałaś rację. Trzeba było się skupić na jednej rzeczy.
To jeszcze nie koniec.
Hmm, jest ich tak wiele. Jak wybrać tą jedną i skąd mam wiedzieć, że to ta właściwa?
Bo takie, takie coś się czuje. Ja bym wybrała to. Moja mama ma podobny komplet porcelany. Co wieczór jadaliśmy na nim kolację. Dlatego przypomina mi o domu i budzi ciepłe uczucia.
Hmm, no tak. I świetnie byś wyglądała w takiej inspiracji. <gasps> Czekaj! Słuchajcie, musimy zacząć od nowa. Tym razem mam wizję.
Ale mamy mało czasu, tylko nieco ponad godzinę.
Damy radę! Wierzę w nas i w naszą modelkę. Zaufajcie mi, to jest dobry pomysł. Idealnie.
Udało nam się! Super robota! Koniec! Odkładamy igły.
Shadow High, udało wam się stworzyć niesamowitą kreację, która znakomicie podkreśla urodę modelki. Świetna robota! Super!
Udało się!